Światu kilka tych magicznych chwil. Rzuć tym dla mnie, zdejmij ubranie, ukradnijmy.
Dobra, ja mam takie pytanie w związku z tym. Bo jeśli on dostał bana na kanały na YouTubie, a jest w regulaminie, że jak dostaniesz bana na kanał, to masz bana na mordę i nie możesz więcej masz mieć kanałów, no to albo on ma teraz, to albo on ma teraz, yy, znaczy nie ma tego bana, to powinien mu kanały oddać, a jak ma, to nie powinien tu być, nie? Nie ma bana na twarz. Uniewinniony został oficjalnie, nie został uniewinniony. Czytałem wczoraj, że proces od nowa wystartuje. Miał bana na udzielanie się publicznie od sądu, ale nie od YouTube'a. No ale jak nie miał od YouTube'a, jak mu kanał zbanował? Kamerzysta, kanał. Ty. Nie mogę, nie, nie znajdę linka, no ale był ten. No nie wiem, no dziwne to dla mnie jest. On kiedyś coś pierdolił o jakichś wyświetleniach. Stary, trójkąt nagrywany raz <laughs> miał milion wyświetleń ponad w jedną dobę. O, o! Trójkąt bermudzki, o! O, o! Ty, wyszedłem z filmu Odklejeńca i drugi ten. I drugi ten. Film Odklejeńca się wrzucił.
Wrzucaj to na początku. Każdy vlog tutaj z Majorki to jest sześćdziesiąt tysięcy łapek w dwanaście godzin, a jak nie, to nie ma vloga. I tyle.
No, śmiesznie było. Mnie na przykład dziwi, że ma... Kruszwil ma taki kanał, który ma trzy bańki subów chyba. Kanał. Kurwa, się jakoś się nazy- inaczej nazywał. O, Disco Marek. No to dwa i pół. I że on go w ogóle nie używa. Kurwa, on koncerty gra i chuj. <laughs> Disco Marek i chuj. Kurwa, Disco Marek ma więcej subów niż ja na głównym. <laughs> Ku, ku, kukurydza.
No ale tak szczerze, moim zdaniem lepiej by było nagrywać na kanale, który ma dwa i pół miliona subów, nawet jak AdSense'a masz zbanowanego, niż nagrywać na... Yy, niż nagrywać na jakimś nowym kanale. Więc no. No ale jaki kurwa kabaret? Pewnie bana za to dostanę. Spontan w stylu dancehall.